Hej, witam Cię na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo spontaniczny film, nagrywam go telefonem. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś bardzo przeszkadzało. Dzisiaj będzie film na temat stylówek z lumpeksu, czyli po prostu moje propozycje stylizacji od góry do dołu z lumpeksu, bo chcę Wam w ten sposób pokazać, że za naprawdę małe pieniądze można stworzyć coś wspaniałego, jakieś piękne, bardzo stylowe i modne stylówki. I mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie więcej takich filmów na moim kanale, to ja bardzo chętnie dla Was takie nakręcę. I chciałabym Cię zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, bo motywuje mnie to mega, mega bardzo do nagrywania kolejnych filmów, a mam teraz naprawdę mało czasu, a chcę jednak Was zaciekawić i chcę, żebyście byli ze mną i coraz więcej Was przybywało i mnie to naprawdę mega motywuje, więc zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj mój kanał, a my lecimy już ze stylówkami. Słuchajcie, tak długo szukałam idealnego kadru, że na końcu postanowiłam po prostu pokazać Wam te stylówki w lustrze. Więc przetarłam sobie lustro, ogarnęłam trochę z tyłu, żeby jakoś to wyglądało i pokażę Wam pierwszą stylówkę. Pierwsza stylówka jest 100% z lumpeksu od góry do dołu i jest w bardziej eleganckim stylu, prezentuje się tak. I ona jest dosłownie calutka z lumpeksu. Więc tak, zacznę od góry. Tutaj mam koszulę, która tak naprawdę to są body. To jest body, <laughs> nie wiem jak to dokładnie powiedzieć, z Zary. Myślę, że za tą koszulę musiałabym dać naprawdę sporo. Ona ma takie trochę rozszerzone rękawki, tutaj ma taki rozporek. Jest naprawdę mega fajna, elegancka i naprawdę mega fajnie się prezentuje. Do tego spodnie, które są z wysokim stanem, nie mam pojęcia, co to jest za firma. Są czarne, trochę podchodzą pod taki granat. Wysoki stan, 7/8 nogawki, naprawdę fajnie, mega, mega fajnie wyglądają i są dopasowane. Z tyłu prezentują się tak. Do tego paseczek, który także kupiłam w lumpeksie za naprawdę grosze, chyba 2 złote. Ogólnie można sobie pod tą koszulę włożyć jakiś fajny koronkowy stanik i będzie to naprawdę świetnie wyglądało. Ja aktualnie mam zwykły beżowy, ale myślę, że też fajnie się sprawdzi. Widzę, że tutaj mam jakieś brudne lustro, ale nie zwracajcie na to uwagi. Postaram się to jakoś tak zrobić, żeby nie było tego widać. Do tego mam torebeczkę, którą także kupiłam w lumpeksie za około dyszkę. I buty. Te buty to jest, słuchajcie, hit, bo za te buty normalnie musiałabym dać około 300 zł, jak nie więcej. A dałam za nie 20 zł i są bardzo eleganckie, mają fajne zakończenie, że tak powiem. Po prostu bardzo podoba mi się ten czubek tych butów i mają taki naprawdę bardzo leciutki obcas i Myślę, że są fajne do wielu stylówek. No i tak prezentuje się pierwsza stylówka. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się podoba i co sądzicie. A ja jeszcze spróbuję przetrzeć to lustro tutaj, bo mi się to bardzo nie podoba. Ok, słuchajcie, przebrałam się w drugą stylówkę i wpadłam na taki super pomysł. Dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć stylówki na różne okazje, czyli na przykład stylówki na co dzień z lumpeksu, stylówki imprezowe, stylówki na jakieś wesele, na jesień. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcecie zobaczyć taki film, a jeśli tak, to właśnie z jakiego rodzaju. A ja przychodzę do Was z drugą stylówką, mega, mega wygodną i codzienną. Mam tutaj ubraną taką kurtkę jeansową, która nie wiem dokładnie z jakiej jest firmy, mam ją już naprawdę mega, mega długo i dałam za nią około 15 zł, chyba nawet nie. Do tego mam taką sukieneczkę, która jest ogólnie dosyć krótka. Z tyłu ma takie mega fajne wiązanie, zaraz Wam pokażę osobno. Do tego ubrałam sobie klapeczki, które są z Primarku, również z lumpeksu. Mają taką podeszwę grubszą, one już są ogólnie trochę brudne, bo ja naprawdę teraz często nosiłam, jeszcze się Buster do nich dopadł, więc troszkę mi je po prostu zniszczył. Do tego ta sama torebeczka i dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o takiej fajnej stylówce na co dzień, czy Wam się podoba, czy też nie. Ja wyszłabym tak na miasto, na jakieś zakupy, ubrałabym się tak na co dzień, ale myślę, że na jakąś skromną imprezkę też by się nadała ta stylówka. Po prostu bym zmieniła buty i byłoby idealnie. Tak się prezentuje ta sukienka bez kurtki. Z tyłu ma takie fajne plecy i bardzo fajna jest, wygodna, leciutka, trochę krótka, ale myślę, że nawet tutaj fajnie by wyglądała, jakby sobie nereczkę założyć. Ok, mam tutaj kolejną stylizację, bardzo luźną, oczywiście 100% z lumpa. Mam tutaj taką piękną, lejącą koszulę, która ogólnie jest trochę zgnieciona, nie wyprasowałam jej. I ona jest z House'a, rozmiar S, do tego spodnie jasne, standardowe buciki, bo jednak jak mam Wam pokazywać pełne stylówki, to będę Wam starała się jakoś fajnie to dopasować. Więc mam tutaj moje klapeczki, spodnie są ogólnie z podwyższonym stanem, jednak nie jest jakiś wysoki stan. Można sobie też do tego założyć na przykład brązowy pasek i będzie mega fajnie to wyglądało. Do tego brązowa torebeczka, którą także kupiłam w lumpeksie kiedyś za około 15 zł. Bardzo fajnie mi się sprawdza właśnie do takich stylówek. I dajcie znać, co myślicie o tej stylizacji. Spodnie mam już ogólnie, słuchajcie, 3 czy 4 lata i ja je po prostu uwielbiam. Naprawdę cały czas fajnie są dopasowane. I dajcie znać, jak Wam się podoba ta stylówka. Ok, mam kolejną stylówkę na sobie, jest ona totalnie all black i zrobiłam ją bardziej imprezową, wyjściową. Mam tutaj na sobie koszulę, która jest ogólnie dość długa i jak widzicie, tutaj ma odkryte ramiona. Ona jest naprawdę w dużym rozmiarze, ale mi to w ogóle nie przeszkadzało. Do tego mam spodenki z wysokim stanem skórzane. Tutaj mają takie sznureczki, jak widać. I do tego ubrałam sobie buty z Clarksa, które dopadłam za grosze w lumpeksie i wyglądają one tak.
Są mega fajnie dopasowane do nogi. I myślę, że taka stylówka fajnie się sprawdzi na jakąś imprezkę. I dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się podoba. Z tyłu te spodenki jeszcze mają zapięcie na zameczek. I tak się właśnie prezentuje moja kolejna stylówka. Dobra, słuchajcie, kolejna stylówka, bardziej sportowa, więc związałam sobie do tego włosy. Tutaj mam ubrany taki topik, który kupiłam w lumpach za 2 zł z Boohoo, chyba tak się czyta tą firmę. Do tego dresiki, które po prostu uwielbiam, są mega, mega wygodne, można sobie zrobić je z wyższym stanem, z niższym. Ja mam teraz je tak bardzo leciutko związane, ale można mocniej, będą bardziej dopasowane. One są w rozmiarze 36. Mają ściągacze na dole i do tego, słuchajcie, buty, które po prostu tak mi się udało dorwać za 20 zł z Nike. Nike szare, za które ogólnie musiałabym dać około 100 zł, więc jestem mega zadowolona i pokażę Wam jeszcze, jaki wspaniały komplet udało mi się stworzyć. Mam tutaj bluzę, którą ostatnio kupiłam też w lumpeksie i ona po prostu perfekcyjnie pasuje mi do moich dresów. I czekajcie, zaraz sobie ją założę. I w ten sposób zrobiła mi się bardzo sportowa stylizacja. Fajna na co dzień, jak chcecie się ubrać po prostu luźno, jakiś taki luźniejszy dzień, macie jakiś taki chill day i chcecie po prostu się ubrać na takim właśnie chillku. Myślę, że naprawdę mega fajnie to wygląda. Ogólnie to kupiłam w całkiem inne dni, a tak fajnie dopasowałam razem, że wygląda jak komplet. I ogólnie cena całej stylizacji to jest jakieś, słuchajcie, 40 zł, więc po prostu sztosik totalny. A wyglądam, jakbym za ten dres dała, nie wiem, co najmniej stówę, przynajmniej tak się czuję. Więc naprawdę mega fajna stylówka. Ogólnie za wszystkie te stylizacje myślę, że nie dałam więcej niż 40 zł, które Wam dotychczas pokazywałam. I ja wiem, że są też zwolennicy i przeciwnicy kupowania obuwia w lumpeksach, ale słuchajcie, ja nie biorę naprawdę zniszczonego obuwia, ja oczywiście całe obuwie piorę, czyszczę, więc naprawdę nie kupiłabym byle czego, a te buty naprawdę są w super stanie, jak na takie buty kupione w lumpeksie. Było na tyle w tym odcinku. Dajcie mi koniecznie znać, czy taki film Wam się spodobał, czy chcecie takich więcej. Jeśli ten film Wam się spodoba, będę robiła takie częściej. Oczywiście w lepszej jakości, w lepszych kadrach, bo będę miała już aparat. Więc dajcie mi koniecznie znać, czy taki film Wam się spodobał i jakie rodzaje byście chcieli zobaczyć takich stylówek, czy jakieś konkretne typu impreza, jesień, bardziej na już takie, wiecie, na chłodniejsze dni, czy jeszcze jakieś bardziej letnie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, a ja na pewno spełnię Waszą prośbę. Może jednak jakieś bardziej sportowe, typu coś takiego, czy może na jakieś wesele będę po prostu tworzyć i jestem otwarta na wszelkie Wasze propozycje. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki!